Wózek wymiata! Dużo lepszy niż ta rozklekotana kupa złomu.
Ben, bardzo cię przepraszam za mój obecny stan. Nie panuję nad tą agresywną kreaturą.
Cicho bądź!
Nie mów do błądka tak brzydko!
Próbuj dalej! Musisz szybciej machać łapami!
No to podjedź bliżej. Zobaczysz, jaki szybki jest pan Gniew.
Wow!
Co?
<laughs>
O rany!
Ląduj miękko, Tennyson! <laughs> Niezła akcja, dziadek!
Co tu się dzieje?
Kevin jest po prostu okropnym złoczyńcą.
Ben, w porządku?
Musimy odzyskać mój pojazd, szybko!
Nie musi być tak szybko. Nie chcemy, żeby autko skończyło jak nasz gruchot.
Co się stało z tamtym wozem?
Musiałem porzucić tę starą landarę. Spokojnie, mam coś lepszego.
Nie wolno ci zmieniać planu bez mojego pozwolenia. Wracaj natychmiast. Dokonam oceny sytuacji.
Będziesz musiał trochę poczekać. Mam coś ważniejszego na głowie.
Nie waż się sprzeciwiać, Kevin.
Rany, co to za wyższościowe teksty? Niecodziennie ma się taką ekstra okazję jak ta!
Jedzie prosto na nas!
<laughs> Cicho, maszyno!
Co ty chcesz zrobić? Wciśnij hamulec.
Nie ma szans!
Skoro tak...
Hamulec awaryjny.
Au. Co to miało być?
Bardzo przepraszam za nagłe hamowanie, ale to hamowanie było konieczne, by ocalić życie rodziny Tennysonów.
Ty ich ochraniasz? Rycerz uzna, że to bardzo ciekawe.
Kevin! Jak śmiesz działać za moimi plecami? Pracujesz dla mnie. Ja rozkazuję.
Trzeba ratować Błąda!
Co chcesz zdziałać jako Inferno?
Chcę walczyć ogniem, który walczy z tym drugim ogniem, płomieniem. Rozumiesz, o co mi chodzi? Ukryjcie się w gruchocie!
No brawo!
Hej!
A, Tennyson, jak miło, że się zjawiłeś.
Może cię podwieźć. Pomóż mi zgubić rycerza.
Poważnie? Ukradłeś tam dwa samochody, rozwaliłeś jeden wóz i teraz prosisz o pomoc?
Czy ty odmawiasz?
Ech, dobra. Tylko mi nie wywijaj znowu żadnego numeru. Ech.
Zapnij pas!
Wyśmienicie. Dwa w cenie jednego. Żegnaj, Tennyson.
Rakieta! Kapitalnie błąd!
Dziękuję. Mam nadzieję, że więcej go nie zobaczymy.
Dlaczego w ogóle dla niego pracujesz?
Kto mówi, że dla niego pracuje? Zresztą nie każdy ma tyle szczęścia i gadające auto w charakterze ochroniarza. Niektórzy muszą bronić się sami. To na razie, Benek!
Ej, czekaj! Jeszcze ci się konkretnie nie odgryzłem!
Ben, wprawdzie mu nie ufam, ale jakoś mi żal chłopaka.
Tak, mi też go żal.
Słuchaj, laweta będzie za jakieś pół godziny.
Oby Ben zdążył dojechać. O, nieważne, już jedzie. No, co się stało z Kevinem?
Ja sam tego nie wiem, ale na pewno musi sobie coś przemyśleć.
Tak, na pewno. I pewnie się ucieszysz, że naprawiłam twój pas zapaśnika.
I tak mi nie pasuje. Ale może masz mój shake?
Nie zabezpieczyłeś pojazdu. Sprzeciwiłeś mi się. A teraz ośmielasz się przychodzić z pustymi rękami?
Tak, sorki, że straciłem te twoje supermaszyny, ale wysłuchaj mnie. Wykombinowałem, jak przeciągnąć Bena Tennysona na naszą stronę.